Pora spuścić powietrze z tego balona oczekiwań,
Ruszyli.
bo oczekiwania obu panów są spore.
Aj, mocna wymiana! Łapie des...
Poszli na wymianę, ale Makowski wchodzi w parter.
Kizo trzyma ręce, nie pozwala przeciwnikowi uderzać. Jeżeli będą w bezruchu, sędzia może to podnieść do góry.
No jeżeli Makowski przepracował tutaj parter z tymi samymi ludźmi, z którymi pracował Szymon Isamu Kasprzyk, to walka może skończyć się właśnie w parterze.
Uderza!
Będzie tutaj próba dosiadu ze strony Makowskiego, ale wywija się Kizo. Jest dosiad, jest dosiad Makowskiego.
Mamy dosiad!
Co dalej? Czy teraz zerwie ten uchwyt Kiza i będzie próbował ground and pound z góry?
Już się uwalnia, będzie bicie.
Tak, tak!
Mamy uderzenia! Zaczyna uderzać, to się może źle skończyć dla Kiza.
Bardzo strategicznie podszedł do walki Makowski.
Dobrze klinczuje, no i unika tych silnych ciosów. Próbuje od dołu podrzucić rywala i uciec z dosiadu. Cały czas w klinczu trzyma mocno swojego rywala. Widać, że obawia się tych ciosów. No ale nie potrafi wyjść z dosiadu.
No nie może zerwać teraz tego klinczu, jeżeli nie chce być zasypany gradem ciosów Makowskiego.
No i Makowski uderza po korpusie. Cały czas sobie punktuje.
Gdyby sweepnął teraz, o właśnie była próba sweepa, ale o, chyba lekcje nieodrobione. Makowski tutaj góruje w parterze.
Dobrze rozłożył ciężar. No i nie dał się przesweepować. Tutaj samo leżenie nic nie da Kizo, bo z dosiadu sędziowie nie mogą podnieść, nawet jeżeli nie ma pracy i jest klincz.
Dokładnie, a stara się być aktywny cały czas Makowski. Nawet jeżeli nic się nie dzieje, nie dzieje, to punktuje.
Uderza, lecą bomby!
Punktuje prawy bok przeciwnika. Widać już trochę obity. Kilka siniaków tam się pojawiło. Cały czas w klinczu.
Jeszcze czterdzieści sekund do końca rundy. Myślę, że Makowski może wykorzystać ten dosiad.
Myślę, że będzie zrywał, że będzie zrywał ten klincz Kiza i próbował ground and pound, czyli to, co mało eleganckie, ale piekielnie skuteczne.
Ale Kizo również skutecznie klinczuje, no bo na razie e, uniemożliwia zadawanie ciosów rywalowi. Co jakiś czas pojedyncze ciosy dochodzą, ale mocno trzyma swojego przeciwnika w klinczu.
Tak, trzyma bardzo mocno w tym takim chwytem zapaśniczym za palce, za plecami Makowskiego i trzeba przyznać, że faktycznie ta defensywa w parterze nie jest najgorsza.
Ciasno.
Przede wszystkim skuteczna dla niego.
No ale powinien coś zrobić, uciekać z tego dosiadu, bo cały czas jest w wielkim niebezpieczeństwie.
Za chwilę nie będzie musiał, bo będzie podniesienie.
Ruszyły wiatraki, odpalili chłopaki.
Tak, zaczęła się bardzo podobnie. Zaczęła się lekką stójkową dominacją Kiza Wozińskiego. Oj, przyjął teraz Makowski!
O, zatańczył na nogach!
Zagrożony!
Ale klinczuje i próbuje dojść do siebie. Po...
Niesamowicie dzielnie przetrwał tą bardzo trudną dla niego sytuację. Mamy teraz sytuację pod siatką, presję stosuje Makowski.
Nie wiem, co tu się stało. A sędzia poprawił szczękę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Pozycja.
Kontynuują walkę. Jest klincz pod siatką. Jak to się zakończy? Myślę, że
Ło, było gorąco, ale świetnie przetrwał to Makowski. Aż nie mogłem uwierzyć, ale udało się. Teraz stosuje pressing pod siatką.
Nie łap siatki.
złapał siatkę, sędzia go upomina, ale walczą dalej. Oboje są już chyba mocno zmęczeni.
Sędzia Jarosz widzi wszystko. Nie ma chwytania siatki.
Nic nie umknie.
Stop! Specjalnie nie wypluwaj ochraniacza. Jeszcze raz to zrobisz, odejmuję punkt. Klicz.
No, słychać tu komendę od sędziego, że to było specjalne wyplucie szczęki.
Klicz.
No ta strategia nie przynosi nic dobrego.
I obalenie! Makowski znowu obala. I znowu mamy teraz półgardę. I przechodzi.
I za chwilę dosiad. I dosiad fantastyczny.
Pięknie.
Praktycznie Kizo tutaj nic nie zrobił, żeby go powstrzymać. Mamy dosiad i mamy systematyczne obijanie.
No i półtorej minuty ma na dokończenie dzieła Makowski, a Kizo na ucieczkę.
Broń się, czerwony.
Dostał ostrzeżenie Kizo właśnie, że ma się bronić, bo jeżeli nie będzie tego robił...
Stop! Nie wypluwaj szczęki.
Znowu mamy ochraniacz wypluty.
Start!
Wznowienie pojedynku. Znowu się skleił.
Tak, wraca do swojej sprawdzonej strategii Patryk Kizo-Woziński.
No myślę, że samym sklejeniem tutaj dużo nie wskóra. Musi kombinować, musi wypychać te biodra, próbować uciekać z tej pozycji.
Przede wszystkim musi sweepnąć i wtedy to on będzie górą. Ma wolną lewą stronę, może to zrobić. Zwłaszcza, że Makowski też aż tak specjalnie nie pilnuje tego, żeby obronić się przed sweepem. Może dlatego, że wie, iż Kizo nie ma pomysłu, jak z tego dosiadu uciec.
Wraca góra.
No widocznie tej lekcji na treningu nie odrobił Kizo. I jak uciekać z dosiadu. Ale próbuje to przetrwać, próbuje robić co może, klinczuje, zasłania się.
Zrobił teraz dużo miejsca. Zauważ, ile miejsca zrobił Makowski
Uważaj na palce.
Tak.
na ucieczkę Kiza.
Nie wkładaj palcy w oczy. Broń się, czerwony.
I to może się zaraz zakończyć.
Broń się, czerwony.
Przyspiesza, uderza, coraz więcej ciosów dochodzi do głowy.
Uważaj na palce.
Tempo nie jest duże, ale te ciosy dochodzą do głowy.
Broń się, czerwony.
Kolejna komenda, broń się czerwony, sędzia może to przerwać.
No jeżeli nie będzie aktywnej obrony, no to nawet powinien to przerwać.
Stop. Do narożnika.
Ale przerwał gong!
No jak to się zacznie? Pytamy, jak to się zacznie, a jak to się skończy. Będzie szedł w parter Makowski, bo wie, tak.
I mamy obalenie, trzecie obalenie, trzecia runda.
On wie, że tam ma przewagę, dlatego już na samym początku trzeciej rundy poszedł w parter, poszedł w nogi.
No zauważył, że te e, bezkalkulacyjne wymiany nie dawały mu tutaj przewagi. Zauważył, że jeżeli obali przeciwnika, to odnosi tutaj zwycięstwo i przewagę nad swoim rywalem. No i kontynuuje. I tak samo zaczął w trzeciej rundzie.
Uważaj na palce.
Tak, i obawiam się, że tą strategię utrzyma już do końca rundy, że będzie go po prostu rozpracowywał w parterze. Dlaczego mówię obawiam się? No bo wiadomo, wszyscy chcielibyśmy zobaczyć dynamiczną, fajną bitkę, a nie rozpracowywanie w parterze, chociaż jest to a skuteczna strategia jak najbardziej.
I trafiał. Teraz mocny cios poleciał, doszedł do głowy. No jeżeli w tym samym stylu będzie walka, no to, to może się ciężko zakończyć dla Kiza. Chociaż nie mamy jeszcze dosiadu, jest tutaj półgarda. Ale już widać, no nie ma pomysłu na siebie Kizo, jak wyjść z tej zagrożonej pozycji.
Nie ma też siły. Gdyby miał
Przyjmuje ciosy, oj, sędzia przerywa, koniec!
siłę, a nie miał pomysłu. Koniec walki.
I mamy zwycięstwo!
Zdecydowanie słusznie przerwał tutaj sędzia Jarosz. To nie mogło już dłużej trwać, bo to nie miało sensu.
Sędziego.
Dwa ładne puchary. Trzeba przyznać, że puchary też coraz ładniejsze. A widziałeś pas? Pas to jest dopiero perełka.
Widziałem, robi wrażenie, tak, naprawdę.
Oj, piękny, fantastyczny.
Zwycięzcą walki przez techniczny nokaut w trzeciej rundzie Marcin Mielonidas Makowski!